Dzień dobry, z samego rana jest szósta dwadzieścia.
Elo.
E, my wstaliśmy w sumie godzinę temu. Myślę, że raz, że trochę jetlag, dwa, że trochę położyliśmy się spać o dwudziestej pierwszej, ale ja już wstałem wcześniej o trzeciej i, i już byłem taki rozbudzony, ale jak poszedłem spać, to już zasnąłem.
No o dwudziestej pierwszej, po dwudziestej pierwszej. Ja o drugiej. No. No to spaliśmy.
Także coś tu nam skrzeczy.
Ogólnie to jesteśmy w takim sztos hotelu, y, gdzie no jest multum zwierząt, jest mega tak dziko, tak dosłownie ma się kontakt z naturą, co jest cudowne, bo ja na przykład nienawidzę takich mega komercyjnych hoteli, gdzie mam wielki wieżowiec przy plaży, z betonu jest wszystko dosłownie, nie masz w ogóle kontaktu z naturą, może masz dwie palmy.
E, <laughs>
Nienawidzę takich miejsc.
No a tutaj jest naprawdę, jak jechaliśmy do hotelu, to tam pełno zwierzątek na drodze przechodziło.
Ale tutaj w hotelu jest tak dziko i mamy dużo zwierząt.
Nawet nie wiem, nawet nie wiem co za zwierzątka, ale e, postaram się ze wszystkimi zrobić selfie. To jest mój plan na ten wyjazd. Także lecimy, właśnie teraz już, już widzę morze, także zaraz wy też zobaczycie. Polatam trochę dronikiem <laughs> i pójdziemy potem na śniadanko. Widoczki widoczkami, ale trzeba zjeść śniadanie, bo ja jestem głodny na przykład. Nie wiem jak Bobo, ale no ogólnie no ja wczoraj to...
Wczoraj mało, nie, nie jestem jakoś mocno, ale kawy bardzo mi się chce.
O, no, kawa, tak.
To wczoraj była taka kijowa w samolocie, żeby nie użyć innego słowa, ale wiecie jaka była.
No nie, w samolocie kawa to jest...
Wiecie jaka była.
No jak tyle to samolotem to wie. E, no, także idziemy, szukamy restauracji, bo my nie wiemy gdzie to jest.
Znaczy ogólnie tak, bo wczoraj przyjechaliśmy jak było ciemno, ja szliśmy jak też było ciemno, ewentualnie nas wieźli jak było ciemno, więc też totalnie dzisiaj mamy poszukiwacze skarbów i odkrywcy.
Idziemy... No i tu jest tak, że nie ma jakby jednego miejsca, w którym się je, tylko jest kilka restauracji różnych i też chyba są, no i są chyba z dwa albo trzy miejsca takie, że serwują tam śniadanie, obiad i kolację.
Restauracji. Na obiekt, na całym obiekcie. No ale tutaj jest droga na siłkę też.
A także na razie szukamy, e, zwiedzamy, nabijamy kroki. W końcu może coś znajdziemy, trafimy. Właśnie będziemy przychodzić zaraz obok naszej siłowni, w sensie znaku siłowni bardziej.
Nie, nie. Nie jeszcze.
Ale koncert!
Ale śmieszne to jest. To mają flamingi.
No ja to jestem zakochana w ogóle, no nie, nie wiedziałam, że aż takie wrażenie na mnie zrobią. No ale no to są sztosem.
No ale są duże.
Tak, właśnie się totalnie, ale no jak to są gdzieś takie masywne wręcz.
Deski tu duże. Przeraża mnie trochę to, że tu jest tak pusto. W sensie to fajnie, nie? Ale wiecie o co chodzi. Jak jesteście na wakacjach, jest wielki kurort i spotkaliście przez dziesięć minut pięć osób na krzyż i pracowników, to jest trochę creepy. Wiadomo, że jest przed ósmą, więc pewnie dużo ludzi po prostu śpi. A my dalej szukamy, nie? Już jakby pięć tysięcy kroków zrobionych, a my dalej nie znaleźliśmy. No ale jest fajnie, w sensie jest, no, jest mega ładnie. Znaleźliśmy. Jest totalnie pusto. A teraz coś, na co długo czekałem. Donaty. Asia mówi, żebym powiedział, że są lepsze niż nasze pączki, ale to jest zupełnie co innego. W sensie pączki w Polsce są słodkie, ale są tłuste. Mm. No dobra, są lepsze. <laughs> Vamos. Dobra. All inclusive i bufet wygląda tak w czasach korony, że e, niby jest bufet, w sensie niby są porozkładane tam rzeczy, że niby można sobie wybrać, ale w praktyce...
Znaczy inaczej, jest część rzeczy, które oni ci nakładają, czyli kucharze, a jest część rzeczy, która jest podzielona osobno na porcje na talerzykach, które bierzesz sobie sam.
Dokładnie, czyli mam na przykład taki talerzyk, na którym właśnie tak widzieliście te owoce, nie? No to one już były jakby gotowe e, i takie jak były, to to po prostu były różne miksy tych owoców. Były też talerze, gdzie były na przykład jakiś jeden owoc, tylko konkretnie arbuza akurat nie było. <laughs> Nie było mojego ulubionego ananasa też.
Ananasa.
W ogóle, w ogóle nie było ananasa.
Arbuz był osobno.
E, a jeżeli chodzi właśnie o jakieś tam e, takie, nie wiem, jajka, kiełbaski i inne bzdury, no to właśnie nakłada kucharz po prostu tyle, ile chcemy, to tyle nałoży. No inaczej się nie da, nie? W sensie jakby no, to jest jedyne chyba słuszne rozwiązanie. Ogólnie tutaj jest tak, że gdzie nie wchodzimy, to nam sprawdzają temperaturę. W sensie wchodzimy do restauracji na przykład, to czy wczoraj na kolacji, czy właśnie dzisiaj, w sumie to już mogę zdjąć.
Tak było meldowanie w hotelu, tak.
No to właśnie, że sprawdzają e, temperaturę e, za każdym razem.
I jak, mm, jeżeli chodzi o noszenie maseczek, to musimy nosić je, jak jesteśmy, że tak powiem, w budynku, czyli na przykład wchodzimy do recepcji, no, która teoretycznie jest od, po, otwarta, w sensie w połowie jest otwarta, e, jest taki zadaszona, no ale nie ma drzwi, że tak powiem, tylko po prostu się wchodzi tam.
Otwarte. Jest zadaszona.
E, to tam trzeba nosić maseczki, trzeba nosić w restauracji. W sensie jak właśnie się chodzi po, po knajpie i idzie się do stolika, no przy stoliku wiadomo, że nie trzeba, a tak na basenie, na plaży czy coś, to nie ma takiej potrzeby, co jest według mnie sensowne. No bo, no bo to no głupie, głupie to by było, zwłaszcza, że no widzicie, nie ma, nie ma ludzi praktycznie.
Tak, no jest najbardziej racjonalne rozwiązanie.
Także okej, no. Jedzenie podobnie jak na Dominikanie, w sensie póki co, jak chodzi o smak. Czyli tak siedem na dziesięć.
osiem na dziesięć, no co to zależy w sensie co? Co? Ale co ty dzisiaj takiego zjadłeś?
No ale...
Zjadłeś pączka, który był mega super, Donata, i zjadł jajecznicę. No słuchajcie, jak dobra może być jajecznica? No to nie jest dziesięć na dziesięć danie, umówmy się.
No dobrze, to osiem na dziesięć jest jedzenie. Także idziemy.
No, bo, bo, bo nie zjadłem mega wypieczonego pączka, znaczy bekonu.
Tak. No o, bekon był bardziej wypieczony na przykład. Nie było szyneczki, serka.
Były.
Nie było. Nie było.
Były na tych talerzykach. Sam przecież patrzyłeś.
Szyneczka była. Jedna szyneczka była. <laughs> To słuchajcie, to jest taka sytuacja. Tu mamy...
Poszliśmy najdalej jak się da, dosłownie.
Tu, tu mieszkamy. Dosłownie w tym budynku, gdzie pokazuję palcem. Tam jest restauracja. A my, zamiast tak pójść, to poszliśmy tam w głąb i przeszliśmy dookoła prawie pół resortu. I trafiliśmy do restauracji.
Chlupie woda, jak wczoraj mówiłam.
Asia właśnie wczoraj się bała, że nie zaśnie, bo będzie jej woda chlupać w fontannie, a Asia nie zaśnie, jak jej coś chlupie. I generalnie jak są w ogóle jakieś dźwięki takie e, powtarzające się. Zgadnijcie po Asi outficie, do jakiej idziemy knajpy. E, napiszcie w komentarzach, zresztą ja nie zdążę ich przeczytać, bo zaraz się dowiecie gdzie. <laughs> Już to nie ma znaczenia.
Nie możesz tak mówić.
A po moim ubraniu to raczej się nie domyślicie gdzie, bo to po, wszędzie. Do, do baru irlandzkiego. Ale nie, <laughs> wyobraźcie sobie, że nie, to taki fikus. E, idziemy teraz najpierw do lobby, do sklepiku, bo ja chcę sobie kupić coś, też zobaczyć, jak tam stoją rzeczy, żeby kupić jakiś suwenir do Polski.
Musimy skupić jakąś naszą kolejną małżeńską figurkę, pamiątkę.
E, ozdobę. No suwenir.
Tak. Tylko że nie wiem, kto nam teraz ślubu udzieli, ale
No bo tu nikogo nie ma, nie?
no.
Tak jak mówiłem wcześniej. Potem idziemy na zachód słońca, bo będzie gdzieś za około godzinkę, a potem właśnie idziemy na kolację. Wcześniej nie nagraliśmy, ale byliśmy na lunchu, poopalaliśmy się, no i chcieliśmy mieć taki me time i się po prostu się wyluzować.
Nie było co nagrywać. Oj, był. Tak, i oczywiście musieliśmy nabić kroczki znowu i znowu chodziliśmy.
Tak, ja już, już mamy nabite dwadzieścia pięć tysięcy.
Ogólnie przez to, że jest właśnie epidemia i też jest no mało ludzi, bo tu nawet jednej czwartej pewnie nie ma, e, jak to się mówi?
Obłożenia?
Obłożenia, tak. Nawet nie ma jednej czwartej obłożenia hotelu. Nawet bym powiedział, że z jedna ósma może jest, bo jest serio mega pusto. E, co, tak jak mówiłem, ma swoje zalety, no bo można właśnie chodzić.
No my się na przykład możemy e, odciąć od ludzi i tak po prostu pobyć sami ze sobą i się pogadać z
Tak, no i właśnie jest taki spokój, nie, że właśnie dużo jest ptaszków, <laughs> dużo jest zwierzątek e, i można właśnie chodzić tak z dziesięć minut i się nikogo nawet nie spotka, prócz pracowników. I tak jak właśnie byliśmy na basenie, no to też na basenie, w sensie w wodzie łącznie było z siedem może osób, osiem. No ale minus jest właśnie taki, że raz, że restauracje otwierane są tylko tak, że e, no nie są naprzemiennie właśnie, że nie są codziennie wszystkie otwarte, tak jak na przykład na Dominikanie było.
Naprzemiennie.
Tylko na przykład są dzisiaj dwie otwarte i mieliśmy jakby wybór między dwoma. Jutro jest tak samo i praktycznie każdego dnia jakby są dwie do wyboru ze wszystkich.
No.
E, I tak samo nie ma, w sensie zamknięty jest basen dla dorosłych. W sensie no to jest...
I bary niektóre są też nieczynne.
Tak, i niektóre właśnie bary są nieczynne. No ale tak to mówię, no spoko, w sensie no ma to właśnie, mówię, plusy i minusy, bo z drugiej strony nie chciałbym też, w sensie nie lubię, jak jest dużo ludzi, dużo dzieci, a tak to można odpocząć.
Na wakacjach.
Jedyne co to właśnie, no więc trzeba chodzić, nie? E, przez to, że nie wszystkie bary są otwarte, ale to mówię, git.
Akurat plus. Będzie można więcej jeść.
Tak. Także może mnie nie słychać, ale zobaczcie, jaka ta woda jest piękna. Turkusowa. Ale ziemniaków zjadłem, Matko Bosko. No dosłownie zamówiliśmy tapasy i w każdym były ziemniaki. Naprawdę było po prostu multum kartofli. Do tego wypiłem piwko, szota tequili, a tutaj są grube szoty. To zobaczycie jeszcze na następnych vlogach. Niemniej kończymy na dzisiaj drugi dzień. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ten dzień na pewno był dużo ciekawszy niż wczorajszy, w którym się nic nie działo, jak już widzieliście. A jak nie widzieliście, to możecie jeszcze zobaczyć. I tutaj jeszcze na zakończenie chciałem Wam powiedzieć, że dopóki jestem w Meksyku, czyli do trzydziestego, do trzydziestego marca, czyli do końca można powiedzieć, że marca, na kod Meksyk macie minus dwadzieścia procent na wszystkie moje e-booki i jadłospisy. Także link w bio. Zostawcie łapkę w górę, jak się podobało. Możecie w komentarzu napisać, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym vlogu. Eee, to by było tyle na dzisiaj. Pozdro. Szmeksiaki. Bobo, pomachaj na pożegnanie.
Bobo się żegna, bajo, bajo, bajo jajo.